Siema, z tej strony Mirosław Wąs i dzisiaj postanowiłem y, za poleceniem mojego kolegi Johnsona otworzyć siedem kapsułek oraz jedną skrzynkę. Umożliwił mi to także Super Rafał. Dzięki jego sponsoringu udało mi się zdobyć te jakże niesamowite zdobycze. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do tematu i otwierajmy je po kolei. Ja pierdolę. Virtus Pro! Nie, ten na końcu. Ja pierdolę, cowboy! Ja pierdolę. No niestety Johnsonowi w tych czerwonych nie wypadło nic ciekawego, może mi coś wypadnie. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. E, nie. O, też kolorowe. Ja pierdolę, no chyba mam szczęście. Kurwa, no. <laughs> Rekin. Jak operacja. O. Bumbu. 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 Kurwa. Dobra, kurwa, robimy tego. Teraz potężne skrzynia tak zwana z dziesięć złotych. Ja pierdolę, U S P. Dobra, ile to gówno kosztuje teraz wszystko. Niesamowite. Dobra, sia.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.